Seria AdwenTech jest sponsorowana przez sklep Komputronik i w dzisiejszym odcinku zapraszamy gościa, który już drugi raz z rzędu pojawia się w serii i o niego mega mocno pytaliście. Tivoltem znamy się już od lat, ale ja mimo wszystko przygotowałem sobie parę faktów i ciekawostek na jego temat. Niektórzy mówią, że jego śmiech jest tak zaraźliwy, że od lat naukowcy pracują nad lekarstwem, które mogłoby go powstrzymać, ale nikt nie traktuje ich pracy na poważnie.
Dlaczego chcesz powstrzymywać zaraźliwy śmiech? Przecież śmiech to jest pozytywna rzecz, nie? To chyba powinieneś pracować nad trucizną, która go powstrzymuje?
Nie rozumie rzeczy, których nie rozumie i nie lubi nie rozumieć rzeczy, bo ich nie rozumie.
<laughs> Bardzo prawdziwe.
A gdybyś go poprosił zamiast Google Maps, gdzie dojechać, to nigdy nie zgubisz się, dotrzesz na miejsce, co najmniej to ty to przeczytaj może.
Gdybyś poprosił go zamiast Google Maps, jak gdzieś dojechać, to nigdy się nie zgubisz i dotrzesz na miejsce co najmniej 5 minut przed czasem. Naciągane.
Przed wami Tivolt we własnej osobie. Foliowa legenda wspinająca się po drabinie do nieba, spoglądająca w dal przez latarkę, przyświecając sobie lornetką, o którego najbardziej prosiliście w całej serii.
Wiesz co, ziemniak? Ze wszystkich ludzi ty też mi folię wypominasz. Chciałbym zaznaczyć, że to ty trzymałeś wtedy kamerę. Jesteś cichym bohaterem tej legendy, o którym nikt nie mówi, a jednak.
Natomiast to, co mam tutaj w ręce, to musisz zgadnąć, co się tutaj może znajdować.
Analiza strukturalna, Kowalski. Mamy plastikową rączkę, która obecna jest w dużej ilości różnych opakowań, tak więc nie daje mi to żadnego znaku. Wskazówki dźwiękowe też mi nic nie sugerują. Zapakowane standardowo w ziemniaczanym stylu. X marks the spot. Nie mam zielonego pojęcia, co to może być. Za dużo rzeczy jest wciśniętych w takiego rozmiaru pudełka. Nawet emotikon jest w folii wyklejony. Proszę, ale to coś niecnego sugeruje mi ten emotikon.
Niekoniecznie niecnego, bo Tivolt jest tą osobą, która pokazała mi miłość do zwierząt i jaka ta miłość potrafi być. A w ciężkich chwilach, kiedy było już ciężko z moim kotkiem Cicią, wsparł mnie na duchu i stąd też trochę tematyka dzisiejszego odcinka.
Czy ja mam coś powiedzieć?
Już na samym wstępie Tivolt mi powiedział, że zeszłoroczny prezent jest w użyciu każdego dnia. Pytanie, czy tegoroczny także okaże się być praktyczny?
<laughs> Jako, że dopiero zaraz go otworzę i zobaczę, czy chcesz, żebym się wypowiedział na temat zeszłorocznych prezentów.
Niekoniecznie musisz, ale jak chcesz się podzielić myślą, to bardzo cię proszę.
Dostałem w zeszłym roku ładowarkę potrójną do AirPodsów, do Apple Watcha oraz do iPhone'a i jest fantastyczna. Korzystam z niej codziennie. Szczerze, tak się rozleniwiłem tą ładowarką, że nie mam żadnej innej nigdzie w domu. Więc muszę odłożyć telefon obok łóżka, żeby się naładował, bo nigdzie indziej nie mam kabli, tylko i wyłącznie MagSafe.
Ale to w sumie zdrowo, bo przynajmniej masz, wiesz, takie podzielone życie codzienne i życie niecodzienne.
Nie, nie, sięgam co chwilę do kieszeni, nie mam w niej telefonu i się stresuję, bo odejście na 10 minut od TikToka to jest dla mnie wielki ból. Tak, jestem uzależniony. Za to niestety Apple'owska ładowarka w postaci powerbanka MagSafe'owego to jest szrot absolutny i szczerze bardzo doceniam prezent, ale kurzy się od dawna, bo nie naładuje mi połowy telefonu nawet. A więc zobaczymy, czy w tym roku też twój sukces będzie połowiczny. Żartuję, oczywiście, to nie wina ziemniaka.
To jest problem, że dla takiej osoby na przykład jak ty jest ciężko dobrać rzeczywiście prezent. Możesz otwierać teraz, dlatego że większość rzeczy masz albo masz takie, które uznajesz za najlepsze w swojej klasie. Przykładowo twoje stanowisko komputerowe jest dopracowane do maksymalnie absurdalnych, perfekcyjnych szczegółów, dlatego że masz wszystko tak ładnie ułożone, wybrane customowe klawiatury, wybrane myszki, ekrany, monitory, że ciężko było ci dobrać cokolwiek lepszego.
Dobra, ziemniak, jak tutaj będzie 4090, to będę kwiczał z radości, ale się tego nie spodziewam, co do dopracowanego stanowiska. To opakowanie zdradzi mi już zawartość, czy dopiero?
Tak, zdradzi.
NutriVision Mini Feeder? O! Wiesz co, bałem się przez chwilę, że jak wspomniałem o poidle, które jest sterowane aplikacją, to to będzie to. I pomyślałem o tym, jak wspomniałeś o zwierzętach. Ale karmnik dla kotów? Holy boy!
I co jest najlepsze, to jest dodatkowo karmnik z wbudowaną kamerą, dzięki której możesz podglądać swojego pupila w momencie, kiedy cię nie ma w domu.
Żartujesz sobie!
Otwieramy.
Już za 2 tygodnie będzie miał użytek, bo jedziemy do rodziców na święta, bo potrzebuję czegoś ostrego. To jest... Mogę powiedzieć zajebista? Zajebista opcja! Szczególnie pytanie brzmi, Ziemniak, czy ty konsultowałeś się z Martyną? To niesamowicie trafiłeś, bo wspominałem o tym, żeby dawkować kotom jedzenie od dawna. Mamy bardzo niezdrową taktykę. O, super! Ostrze do noża, do tapet bez futerału. Futerału? Bez uchwytu. Dobra.
Ale to ja więcej ci powiem.
Masz jeszcze więcej luźno położonych ostrzy? I krótko mówiąc, mamy w domu bardzo złą taktykę. Koty mają suche jedzenie cały czas dostępne. A teraz może faktycznie...
Miałem 5 nożyków, zostały mi 4 ostrza.
Myślę, że naprawdę musisz przemyśleć BHP w swoim miejscu pracy. I znasz Maćka, Maćka Hantę. Czy ty wiesz, jak nabył ogromną bliznę na swojej ręce? Otwierał przewód do siebie, przez co ma tutaj teraz taką ładną bliznę przez pół ręki. Nie poidło. Jedzidło. Dobra, karmnik dla kotów, niech będzie. Martyna ostatnio zrobiła karmnik dla ptaszków. Zawiesiła go na balkonie. Problem jest taki, że mieszkamy na 8. piętrze i ptaki tak wysoko nie latają, więc codziennie stoi przy balkonie jak mój dziadek przy bramie i myśli, przylecą kiedyś te ptaki, czy nie przylecą? Yo! Jakie fantastyczne. Dziura do wysypywania jedzenia. Baterie. O! Zajebista opcja poprowadzenia kabla pod spodem, bo nasze poidło ma bardzo podobny właśnie taki tunel na kabel. Ja pierniczę. I z kamerą faktycznie. Tutaj jest kamera normalnie. Można oglądać koty. <laughs> Mało mi oglądania kotów, jak jestem w domu, więc jeszcze będę oglądał, jak nie będę w domu. Ja pierniczę. Obstawiam, że tutaj są jakieś limity, powiedzmy, wielkości kawałka jedzenia, bo to zwykle jest w specyfikacji takich karmników. Karmników, nie pasuje mi ta nazwa. Feeder, niech będzie feeder. Ale spoko, nasze żarcie się zmieści, bo mają mniejsze te kawałki. Jakie zajebiste! Czy my to podłączamy, konfigurujemy, zobaczymy, jak to działa? Kogo będziemy karmić? Kota. <laughs> O, faktycznie tu są koty przecież.
Jej się nie da inaczej trzymać. Ona się tak ustawia, ale możecie kojarzyć tego kotka, to jest Obsrajtu, <laughs> który już wielokrotnie wystąpił na kanale. Nie jest on mój, on po prostu przychodzi od czasu do czasu się z nami przywitać, chwilę posiedzieć, coś zjeść i idzie sobie. Więc dzisiaj przyszła specjalnie na nagrania. Ja myślę, że do konfiguracji przejdziemy już za chwilę, bo mamy jeszcze tutaj dwa małe prezenty, które także mogą się przydać do różnych rzeczy takich codziennych, związanych między innymi z kotami, jak i życiem codziennym. Więc zrobimy konfigurację poza już kamerą, żeby sobie wszystko poustawiać i pokażemy wam, jak to wygląda i działa. Natomiast teraz trzymaj.
Dawaj mnie ten nóż obwinięty taśmą malarską.
Stary, to wygląda jak nóż na grzybiarza.
To nie jest nóż grzybiarza?
To jest nóż elektryka.
<laughs> Właśnie odbyliśmy najgłupszą wymianę zdań na świecie. Taki ultra boomer humor. Ktoś tam kwiczy przed komputerem teraz i gwarantuje, że ma powyżej 50 lat.
Ale tutaj masz, popatrzcie, do ściągania izolacji w drugim nożu.
Ty, faktycznie taki rowek na tym nożu jest do izolacji.
Chyba że tak wycinasz te takie czarne fragmenty z grzybów.
Tak, kropki z muchomora, żeby można było go jeść. <laughs> Zajebisty pomysł. W sumie, czemu ja to tnę nożem? To jest papier i taśma malarska.
Nawet papierowa taśma. Słuchaj, stwierdziłem, że dobrym dodatkiem do automatycznego feedera będzie jakieś centrum sterowania całym twoim domem, dlatego że to jest Google Nest Hub drugiej generacji.
Mój Boże.
I miałem okazję go już wcześniej przetestować prywatnie i wiem, że on fajnie działa. Co prawda nie jakoś super ultra płynnie, ale przede wszystkim ma dużo możliwości, które można w tym wykorzystać. Dodatkowo z tego co wiem, jesteś w stanie sterować tym feederem za pomocą tego.
Ups, sorry, no nie jestem grzybiarzem, okej.
Jesteś w stanie sterować tym Nest Hubem, tym urządzeniem, czyli możesz nie wychodzić z łóżka, kot przychodzi, mówi miał, chce jeść, a ty robisz klik i mu daje sam jedzenie, możesz chyba podglądać jak je.
Co ty robisz, klik? Oczywiście, że komendy głosowe będą wykorzystywane. Weź mi odpal Google Translate'a na niemiecki. Hallo, Google Home, <laughs> die Katze brauchen... <laughs> Jak jest je? Essen. Die Katze brauchen Essen. Nest Hub. Ziemniak, jakie to jest fantastyczne. Ty mi dajesz po raz kolejny w Adwentechu rzeczy, których pragnąłem, ale mi żal było pieniędzy na nie wydawać. Albo nie wiedziałem, co powie Martyna. O, kolejny bajer do domu kupujesz, w ogóle ci to niepotrzebne. Ja pierniczę.
A wiesz, co jest najfajniejsze? Z niego można sobie zrobić taki nocny zegarek, który ci ledwie co świeci, ustawiasz sobie alarm i cię budzi. Albo jak zapalisz światło, to się podjaśnia sam ekran, się świeci. I co jest fajnego, jest tutaj fizyczny wyłącznik do mikrofonu, więc jeżeli boisz się, że ktoś cię usłyszy, to możesz sobie go kliknąć i wtedy jak powiesz halo Google Home, to ci mówi, że mikrofon jest wyłączony.
Ewentualnie pożyczę od ciebie nóż elektryka, żeby wyciąć mikrofon ze środka urządzenia. Zajebista opcja, ponieważ ja mam całe mieszkanie obłożone żarówkami inteligentnymi.
Fiu.
Mam poidło dla kota, który ma, uwaga, tryb smart. Nie wiem, jakby ktoś wpadł na pomysł smart poidła, które po prostu zamiast lać cały czas, to od 8 rano do tam 10 wieczorem leje 50 minut, na 10 minut pauzuje, a w nocy odwraca ten cykl, żeby mniej wody leciało. Inteligentne poidło. I to wszystko pewnie będzie można zmieniać. Temperaturę w domu będę mógł pewnie tym zmienić, obstawiam przez tuję prawdopodobnie, bo mam głowicę. Nie wiem, jakby mam małe mieszkanie i żadnej perspektywy na kolejne, więc ulepszam moje we wszystkie gadżety, jakie tylko w internecie znajdę.
I to była moja w ogóle pierwsza myśl. Jeśli nie wykorzystasz tego do smart karmiaka,
Karmniak, smart karmniak, dobra, let's go. Jak karniak.
to przynajmniej będziesz mógł sobie wszystkie żarówki tak naprawdę, które masz od Philipsa, wyłączyć sobie albo ustawiać sobie sceny, bo wiem, że jak raz u Tiwura byłem, to mi pokazywał, patrz, zapala się. <laughs> Takie boomerskie to było wtedy. Patrz, jak się świeci.
Patrz, Pietrula, jak mnie tu światła się same robią.
A w ogóle widziałeś ten? Choinka, jaką mam buźkę?
Nie powiem, z czym mi się to skojarzyło, jak pierwszy raz na to spojrzałem, ale faktycznie ma buźkę.
Z tą rybą.
Którą Aha, blobfish, faktycznie! Z łańcucha usta. Powiem ci, uszy jak u królika, ryj jak u blobfisha. Przerażające rzeczy się w twoim domu dzieją czasem. Fajne są w ogóle googlowskie rzeczy. Podoba mi się ten design takiego materiału, który się z tyłu znajduje. W sensie, że nie masz plastiku, tylko to wyrasta z takiego, powiedzmy, ładnego interior designowego pokrycia materiałowego. Fajne, ale wiesz co, nigdy nie miałem niczego z googlowskiego, jakby tej całej rodziny smart home'owych rzeczy. Mam jakiegoś tam ze wszystkich firm różne rzeczy. Tu mam Philipsa, tu mam Tuję, tu mam Xiaomi, czy tam Xiaomi. Tutaj będę miał teraz Google Nesta. Jeżeli on to wszystko ładnie zepnie, to będzie zajebiście. Ale to będę musiał przetestować chyba dopiero na żywo. Fantastyczna opcja w każdym razie.
A co najlepsze, ja sam korzystam z głośników, na przykład przy łóżku z Sonosa i wiem, jakie to jest zarąbiste, bo sobie przez AirPlaya puszczam muzyczkę i ładnie brzmi ten dźwięk. Natomiast tutaj, mimo że to urządzenie należy tak naprawdę do jednych z tańszych, jeżeli chodzi o takie zintegrowane duże układy, to on ma naprawdę przyjemny dźwięk.
Czy to też gra samo z siebie?
To też ma głośnik.
No tak, w sumie jakoś musi mi odpowiadać głupie pytanie. Zajebiste. To też będziemy musieli podłączyć, zobaczyć, jak to wygląda, bo jestem strasznie zaintrygowany. Jo, a nie wiem, gdzie to dam, szczerze. Nie mam zielonego pojęcia, bo to gniazdka potrzebuję. Więc chyba może nóż elektryka mi się przyda, bo będę musiał sobie coś pociągnąć gdzieś. Fantastyczne. Trzeba będzie później przetestować, jak to się sprzęża z tym karmnikiem. Masz jakiś granulat w domu?
Mam karmę dla kota.
O, w sumie, no tak, masz koty, masz karmnik. Dobra, nieważne, nie było tematu.
Jest ostatnia mała, drobna rzecz. Miała być takim drobnym bonusem, ale możemy ją także wykorzystać. No dobra, już jest zepsuta, już nie musisz otwierać.
Okej, dziękujemy za oglądanie filmu. Prezenty fantastyczne. Nie, mam historię związaną z zabawką tego typu. Czy to jest inteligentna, samotocząca się kulka do zabawy dla kotów?
Nie jest inteligentna, ale sama się toczy i rusza.
No tak, nawet no, to jest ta inteligentna część tej kulki, że się sama toczy. Powiem ci, kiedyś przeglądając Facebooka dostałem reklamę nagle właśnie takiej kulki, która zawraca w różne strony, tam ma tryb psa i tryb kota, jakoś inaczej się kręcił i tak dalej. Kupiłem ją na Kickstarterze, o dziwo wysłali, <laughs> tylko że nie wyjąłem awizo ze skrzynki przez 4 tygodnie i wróciła do nadawcy i nigdy tej zabawki nie dostałem. Wydałem na nią 170 zł, przestali odpisywać na maile. <laughs> Powiem ci, zajebista opcja, ponieważ nasz najnowszy kot, trochę tak dziwnie o zwierzęciu mówić, Blue, ona jest niesamowicie inteligentna, a co najlepsze, sama sobie znajduje zajęcie przez cały dzień. Ona po prostu w pewnym momencie wstaje, znajduje swoją ulubioną kulkę i lata za nią po całym domu przez 45 minut. Nie musisz jej podnosić, rzucać, bawić się z nią, nic. Sama sobie organizuje zajęcie. A jak będzie miała coś takiego, jak się to obsługuje?
To ma chyba jakiś guzik, który możesz to dezaktywować właśnie po otwarciu.
Oto kula ma na sobie łapki zwierząt, które myślałem, że są kwiatuszkami różnokolorowe. Jest trochę ciężka, coś się buja w środku, pewnie wszystkie silniczki, które to napędzają. No i mamy tutaj, proszę Państwa, dynamo, baterię, proszę, mikro USB do ładowania. Czy to ma tutaj jakiś włącznik konkretny? Trzeba dopchnąć baterię może? O, kręci się! Zobaczymy tylko, ile randomizacji jest w ruchach tej kuli, czy może ona po prostu sama się kręci. Chociaż równie dobrze może sama się kręcić.
Nie w te, nie w te, nie w te. Ty sam się teraz bawię tą kulką jak zwierzę. Ty, no i zasuwa we wszystkie strony. Tak, no.
A chociaż powinna być wytrzymała, więc nic się nie powinno stać.
Jakby no to jest, ostatecznie to będzie się toczyło po ziemi raczej, nie po stołach, nie? Tak więc, kurde, fantastyczne.
Ponoć działa do 5 godzin i chyba się zatrzymuje, jak się nie rusza i wtedy kot musi nią ruszyć. O, i się wtedy znowu rusza. Chyba że się na chwilę zatrzymuje.
O, sprytne. Boję się tylko jednego, że zabawka będzie przeznaczona dla kota, ale w pysk ją chwyci mój pies Hades, który ostatecznie rozprawiłby się pewnie z taką kulą w przeciągu maksymalnie 10 minut, ale poza tym zajebista opcja. Nie wiem tylko, czy się bać nie będą, <laughs> ponieważ łapa, kot numer 1 jest całkiem strachliwa, ale Blue jest tak odważna, że ona atakuje odkurzacz podczas odkurzania, dlatego też myślę, że taka kulka to nie będzie dla niej problem, ale fantastyczne.
Co jest najlepsze, jak sobie to otworzysz, to jeżeli twoje koty są podatne na kocimiętkę, to tutaj dodatkowo jest...
O, ten taki pojemnik prostokątny, tak?
Tak, możesz sobie tutaj wrzucić kocimiętkę, przez co przez te otwory będą koty czuły, że ze środka unosi się ich ulubiony zapach.
Próbowałeś dawać tym swoim kotom tutaj własnym bądź przychodnym kocimiętkę?
Próbowałem, niektóre reagowały bardzo pozytywnie, niektóre reagowały jakby były na...
Nafukane.
Tak, a niektóre nie.
Ale o to chodzi.
Bardziej, ale bardziej waleriana.
Tak, dokładnie miałem powiedzieć, że tak wszyscy mówią kocimiętka, kocimiętka, a w naszych kotach kocimiętka jakby nie wzbudza żadnego zainteresowania, ale waleriana to szaleją, ale tak bardzo okazyjnie trzeba im dawać, żeby zapomniały zapach, to potem dostają naprawdę fiksa na punkcie waleriany. Więc fajna opcja. Podzielę się z tobą nagraniami, jak dobrze skutkuje zabawa tym.
Nas czeka tutaj troszeczkę konfiguracji, zrobimy porządek tutaj na kadrze. Cieszę się, że już ci się podobają te prezenty.
Wszystkie są fantastyczne. Jest coś normalnie dla kotów, dla mnie, dla kotów, a w sumie to jest tak pół na pół, bo koty z tego będą jadły, ale to ja się będę tym jarał na co dzień. Sam będę czekał pod tym karmidłem, <laughs> żeby zobaczyć, jak wysypuję jedzenie.
Nie musisz czekać, wystarczy, wiesz, że włączysz sobie kamerkę i zobaczysz, jak to jedzenie się po prostu zsuwa do miski.
Jednocześnie leżąc w łóżku i mówiąc halo Google!
Jak ja w ogóle nie wiedziałem, że tyle jest takich gadżetów, wiesz, dla zwierząt różnego rodzaju i też się tak zastanawiałem, że może mi by się coś takiego przydało, ale już nie mam kota.
Powiem ci, ten, który leży na tamtym fotelu, mówi co innego. Ale to kolejnym krokiem, po tym jak mam inteligentne poidło, inteligentne karmidło, to zostaje tylko inteligentna kuweta.
I to jest rzecz, którą możemy zachować na przykład na przyszły rok. Dziękuję. <laughs>
No powiem ci, nie wiem, czy wytrzymam. Co prawda takie kuwety są strasznie drogie, bo chyba około 2000 zł kosztuje taka kuweta, ale są tak dziko zaawansowane, nawet jedna widziałem, uwaga, taki zwykły betonitowy żwirek chyba. Przy każdym cyklu myje, zalewa wodą ten żwir, a potem grzałkami go suszy, przez co absolutnie pozbywa się wszelkich zanieczyszczeń, bo najpierw je tam zgarnia, sypuje do osobnego pojemniczka, potem myje cały żwir.
Przydałoby się jeszcze wystawić komin na zewnątrz i mini spalarnię zrobić, żeby utylizować wszystkie odpady.
Ty, no to mogłoby podziałać. <laughs> Nagle taki czarny dym za okna. Panie, co ma ta gówna se palę, kocie. <laughs> Ekologia? Tak.
Okazuje się, że mamy tutaj podstawę razem z kamerką, mamy Mielarkę, znaczy mielarkę, taki podajnik gumowy.
Stary, jeżeli to ma mielić jedzenie przed zapodaniem, to ja nie jestem pewien, czy to jest dobry feeder.
Ale dodatkowo jest miseczka, którą możemy sobie wrzucić w ten sposób, żeby koty nie poprzesuwały niczego, a górę można zamknąć.
To jest akurat bardzo dobry pomysł, bo koty lubią robić rozwałkę, szczególnie łapa, która jak nie ma jedzenia, to bije łapą w miseczkę, aż jej na ziemię nie zrzuci, bo mają obecnie na parapecie. Przemyślany w ogóle design w zatyczce, która jest u góry, od której trzeba jeszcze odkleić instrukcję, jest, uwaga, miejsce na żel silikonowy, najlepszy przysmak dla każdego operatora.
Czyli chodzi o to, że pochłania wilgoć, żeby karma była cały czas świeża i sucha.
Tak, dokładnie. Zwykle się karmę w zamkniętych opakowaniach trzyma. Tutaj jest niby na wierzchu, niby na powietrzu, ale tutaj całkiem sporo tej siliki jest. Tak więc jedzenie. I co najlepsze, oczywiście urządzenie wykrywa, jak dużo jedzenia znajduje się w środku. Kiedy się kończy, wysyła powiadomienie. Udało nam się zsynchronizować tego feedera niekoniecznie z oryginalną aplikacją, ale synchronizowaliśmy go z Tują, gdzie ja mam już osobiście podpięte tam głowice, lampki i tak dalej.
Co więcej, w aplikacji Tuya jest więcej opcji niż w oficjalnej, oryginalnej aplikacji, bo można więcej sobie używać schedule'ali, żeby sobie wszystko ustawić. Co więcej, jak chcieliśmy podpiąć samo to urządzenie do Google Home'a, to one nie chcą się do końca dogadywać.
Tak, nie chcą się dogadywać, ale to nie jest problem, bo ja i tak już jestem przyzwyczajony do całego tutaj workflow skrótów na telefonie, które mam. Więc uwaga, mamy aplikację, niekoniecznie musicie widzieć dokładnie, co się tam znajduje na razie. Mamy kalendarz, który nam mówi, ile porcji zostało wydanych jakiego dnia. Fantastyczna opcja, zobaczymy, który kot grubnie z własnej woli. Chociaż nie wiem, to raczej nie zapodaje samo z siebie, trzeba samemu. Test zapodania jedzenia. Po raz pierwszy w tym karmniku dzisiaj znajduje się jakikolwiek, cokolwiek w sumie, uwaga.
To jest przerażający dźwięk chyba, którego musi się kot nauczyć, że wtedy jedzenie jest rzeczywiście podawane.
Dźwięk co najmniej przypomina, jakby to był naprawdę alarm bombowy. Dobra, wydaje mi się, że musi trochę jedzenia się przepracować przez cały ten, powiedzmy, trasę i sypie. Pojedyncza porcja jest ekstremalnie <laughs> mała. Założę się, że żaden z naszych kotów nie byłby usatysfakcjonowany. Wyrzuciło trochę, ale oczywiście mogę dorzucić więcej. Można nawet ustawić skrót, który sprawi, że wyrzuci 5 takich porcji naraz, jedna po drugiej, co jest też fajne i wygodne. Ale uwaga, to nie jest najlepszy feature tego karmnika, znaczy jeden z dobrych. Możemy nadawać feed wideo z kamerki. Mamy tutaj pięknie pokazanego ziemniaka, który w tej chwili idzie pożywić się jedzeniem kocim. On sobie tam wsuwa z miseczki. Piękny, szerokokątny obraz, który pozwoli nam zobaczyć koty w pełnej krasie. Czy ja mogę podczas patrzenia przez kamerkę zapodać jedzenie? Oczywiście, że tak. Nakarmimy w tej chwili ziemniaka aplikacją. Obserwujemy, jak koty z zainteresowaniem jedzą. Jednocześnie też przyszło powiadomienie u góry, które mówi, że żarcie zostało wydane. Można przechowywać nagrania w chmurze. Można robić zdjęcia, można nagrywać nawet.
Miał, miał. Ale wiesz, co jest jeszcze fajnego? Ponoć możesz mówić też do swojego kota, więc jak cię nie ma w domu, to możesz spróbować do niego powiedzieć: o, kitku, mitku, chodź tutaj jedzonko.
Absolutnie przerażające doświadczenie to musi być dla kota, że taka maszyna do niego mówi, ale przetestujmy. O nie, mamy sprzężenie.
Sprzężenie.
Idź z tym daleko, ja też gdzieś się... Nie, jedzenie! Chcesz zjeść moje jedzenie?
Ziemniaczku. Ty, a wiesz co, to brzmi bardziej jakby jakiś szatan do mnie mówił w tym momencie.
Won!
Nom, nom, nom.
To nie jest lepsze niż McDonald's.
Ty, a możesz mnie słyszeć na przykład? Czy ja ci odmiałknę?
Nie mam zielonego pojęcia, odgłosy alarmu bombowego są coraz intensywniejsze. Nie umiem wyłączyć gadania.
Chodź, psraniec.
Słuchaj, ona ucieka do schronu, bo bomby się zbliżają. Daj kotu spokój.
Ty,
Do dopracowania, jak się obsługuje karmnik dla kotów. Zaznaczę, że nazwałem karmnik ręka Boga, <laughs> ponieważ to jest jedyne, o czym pomyślą te koty, jak nagle wysypię im jedzenie. No ale tak, możemy ustawiać tutaj karmienie o zadanych godzinach, tutaj dwie porcje, tam cztery. Kamerka wszystko nagrywa, kiedy nas nie ma. Można oczywiście porobić sceny. Można też nawet nacisnąć, uwaga, przycisk na karmniku, żeby wydał nam jedzenie na szybko. Gorzej, jeżeli koty okażą się tak inteligentne, że nauczą się naciskać ten przycisk.
Zrobimy... No, miał? Chodź, kocie.
O, widzicie jak działa? Uwaga, spróbujmy ją teraz na żywo nakarmić.
Czekaj, zobacz, nie, zobacz najpierw, żeby się nie przestraszyła. Ty, nie boi się.
Ma to absolutnie gdzieś i wsuwa jedzenie.
A pokaż, jak wygląda. No i to mi się podoba.
Ustawiła się tak trochę teraz, powiedzmy, koślawo, ale dokładnie widać jak wsuwa. O, proszę, lepszy kąt. Samo ucho widać. Można badanie jednocześnie laryngologiczne przeprowadzić. 7000 funkcji w jednym urządzeniu.
Mnie to zawsze fascynowało, że jak się głaszcze kota, to można też gdzie indziej zaglądnąć, bo tak dziwnie podnosi się, nie?
Niewątpliwie jest to bonusowy feature, tak.
Do Saurona.
Czy jedzenie, które daję mojemu kotu, na pewno nie ma pasożytów? Sprawdźmy. Git. Tak, oczywiście można tutaj jakiś plan żywienia wpasować, więc jeżeli kiedykolwiek się nam zachce, zajebiście. Jeżeli nie, po prostu możemy klikać na głównym ekranie przycisk i karmić tak koty. A od razu wiemy, kiedy koty nie mają żarcia, bo walą w michę. Uwaga, do tego Google Nest został już przez nas skonfigurowany. Jak Ziemniak powiedział, trudno jest go ustawić tak, żeby dało się obsługiwać to karmidło, ale mniejsza z tym. Szczytuję za to moją głowicę termostatyczną do kaloryfera, którą manipulujemy temperaturą w domu, więc Google Nesta mogę spokojnie używać do włączania, wyłączania lampek, które mamy nad łóżkiem, ewentualnie na przykład zmieniania temperatury w mieszkaniu. Pokazuje pogodę, puszcza muzykę, można przez to gadać, więc
Tak, i co jest w ogóle najlepsze, mimo że to jest tak małe urządzenie, to jeżeli sobie podgłośnimy tutaj dźwięk, to brzmi naprawdę dobrze, jak na takie maleństwo. Lepszego vibe'u nie mogło być. Kot miziany po dupie.
to jest kotqualizer w tej chwili. Każde drapnięcie na beat basu i działa. Tak więc, moi drodzy, moim zdaniem fantastyczny prezent. Zarówno to podoba się już mi, spodoba się Martynie, na pewno naszym kotom. Może w końcu jakoś będziemy trzymać ich wagę w ryzach. To na pewno znajdzie swoje miejsce gdzieś. Będę tego używał non-stop, żeby sprawdzać, jak wysoki jest Barack Obama prawdopodobnie. Nie wiem, dlaczego akurat jego wzrost mnie tak interesuje, może dlatego, że jest wyższy ode mnie. Fantastyczne. Nie przetestujemy raczej, czy twój ten tutaj obecny kociak się bawi tą piłką, ale spróbuję wrócić z moim własnym materiałem i pokazać, jak u nas w domu to wygląda, bo Blue pewnie będzie szalała.
Idealnie, by podsumować cały ten dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że wasi pupile będą zadowoleni. Wasi...
Wasi pupile, że z nauczycielami rozmawiasz?
No ale tak się mówi, bo zwierzątko też tresujesz.
Teraz pies będzie zazdrościł tego feedera kotom. Coś czuję, że zautomatyzujemy wszystkie nasze zwierzęce rzeczy w domu. Jest jakiś inteligentny podnośnik do psich odchodów na spacerze?
Także tym pozytywnym, choć delikatnie gównianym akcentem warto by było <laughs> zakończyć ten materiał. Tivur, mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy i to już niebawem i nagramy kolejny ciekawy i fajny materiał, bo dziś
No planujemy generalnie całomiesięczny stream na żywo 24/7 na przyszły AdwenTech. Będziemy otwierali prezenty co godzinę przez 30 dni.
24.
Jakieś 600 prezentów około.
7000.
Nie mamy takiego budżetu.
Ale to kto powiedział, że jednym prezentem nie może być na przykład szklana kulka?
600 szklanych kulek.
Tak jak my musimy już kończyć, bo jutro kolejny filmik, godzina 16 się widzimy. Tutaj jest kanał Tivolta, którego warto zaobserwować i zobaczyć, co tworzy u siebie. A ostatnia seria z God of War'a, jeżeli nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie. Poprzedni odcinek z Adwentecha, no i mój kanał, który też warto zasubskrybować i zostawić łapkę w górę. No to co? Elo.